Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy widzowie. Śnieżna aura w końcu nastała, można by tak powiedzieć. Wraz z nią marznące dłonie, ale chociaż błota nie ma. No tak to dzisiaj będzie wyglądać na wykopkach. Lecę sobie w teren poszukać. Jestem na polu, gdzie wychodziły właśnie rzymki, fibule, groty, przeróżne, mega ciekawe rzeczy. Mega, naprawdę mega ciekawe. Z tym, że jest tutaj tych rzeczy bardzo, ale to bardzo mało. No ostatnio tam był odcinek jeszcze z policją i tak dalej, możecie sobie zobaczyć lub pamiętacie. Mniejsza o to. No dzisiaj jestem tutaj znów. I dzisiaj znów polować będę w szczególności na grota, na jakąś fibulę. Chociaż mówię, no kolorków tutaj jest bardzo mało, więc żelazem trzeba nadgonić, żeby nie marznąć. <laughs> No tak to wygląda. Także co ja mogę wam powiedzieć? No lecę do pierwszych dołków, mam nadzieję, że będzie ciekawy. Ja wam życzę miłego oglądania, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję kanału, no i do tych pierwszych dołków. Dołek koło dołka i teraz wydaje mi się, że mam kawałek starego nożyka. No jak widzicie, się kopie, się kopie, nie? Żelazo, nie żelazo, no głównie żelazo. I oczywiście wszystko jest w trybie gold. Moi drodzy, tryb gold, czterdzieści kiloherców, dwadzieścia sześć czułości, reaktywność na trzy. No, to taka podstawa tutaj, jeśli chodzi o takie wykopki, gdzie dużo żelaza trzeba kopać, bo ten dźwięk jest po prostu najlepszy do kopania żelaza moim zdaniem. I do głębszego, i do głębszych kolorków, drobnych zwłaszcza, jest naprawdę to super, super rozwiązanie, także polecam każdemu, kto ma legenda, a ja nie przynudzam i lecę dalej, może coś dzisiaj ciekawego żelaznego uda się wykopać. Możliwe, że mamy tu kolor, a więc kopnijmy to razem. Właściwie wszystkie kolorki możemy kopać dzisiaj razem, bo, bo ich tu po prostu dużo nie ma. Okej. Jejku, człowiek musi się przyzwyczaić naprawdę do tych warunków tutaj panujących o tej porze roku. I co mamy? Łuseczkę małą mamy. Mamy małą łuseczkę, także jak widać jakiś kolorek jednak jest. No dobra, niech będzie mała łuseczka. Mega przyjemnie jest, tak naprawdę chodzę, kopię to żelazo i nagle jest sygnał w kolor, nie? No bardzo prawdopodobne, że tutaj kolorek będzie. A jaki? A gdzie ten kolorek się podział? Czyżby wpadł trochę głębiej? Okej, chyba teraz go dopiero wyciągnąłem. Jakaś drobinka, myślałem, że coś większego będzie. No ale zobaczmy to.
Cóż to tu jest? Ja pierdzielę. No, jakiś stopek. Zabłyszczało się jak srebro, ale to srebro to raczej nie. E, jaki stopek mamy, wiecie? Taka drobinka. Taka drobinka, jak paznokieć na małym palcu. No okej, dobra. Kolorek. Kolorek jakiś. Mamy to wykopane. Znowu jest to oczywiście coś drobnego. Tym razem trochę wyższy sygnał. Nie wydaje mi się, że to byłby stopek. Więc w sumie nie wiem, co takiego mogłoby być. Okej, coś tutaj. Moneta! <laughs> Ja pierdzielę, moniak się tu ostał jakiś, normalnie. Nie do wiary, bo tutaj takie rzeczy, no wiecie, teraz to ciężko, po prostu ciężko o takie rzeczy. I to chyba boratynka będzie. A jak już wyszła moneta, to już mogłaby być jakaś inna, no ale <laughs> cieszy i taka. Cieszy i taka. Później oczywiście zobaczycie, ile tego wszystkiego nakopałem. Natomiast teraz mamy boratynkę, tak, jest boratynka, taka całkiem, całkiem coś tam widać, napisy i tak dalej, także no okej, okej, jest dobrze. <laughs> Moneta pocieszenia. Kolorek. No dawaj to coś ciekawego. Była moneta, co prawda tylko boratynka. Niziutki sygnał. Niziutko bije to. Ale zobaczmy. Mam to w dłoni i mam niestety tylko sreberko. Wiecie, folikę tylko. No dobra. Idę bliżej drogi, tam będzie więcej sygnału, bo tam jeszcze w sumie nie kopałem. Najmniej tam było kopane, więc no trzeba tam zobaczyć. Taki słabiutki, w kolor trochę nachodzi. Trochę żelazo, trochę kolor. Ale oczywiście trzeba to wszystko sprawdzać. Nie wiem, czy to widzę. Nie, myślałem, że to drucik. Ale chyba nie.
A jednak tylko kawałek blaszki. Kolejny raz już zresztą. A tutaj mamy mocny kolor. A pamiętam, jak tu wiele ludzi chodziło właśnie tędy. No zobaczmy, co to za mijak. Bo dołek tu nie był kopany. Co tu ktoś mógł pominąć? Trzeba się przekonać. Okej, widzę i mamy chyba przęślik. Chyba mamy przęślik, moi drodzy. Tak czy nie? Nie, to jednak nie przęślik, to coś współczesnego w kształcie podobnym trochę do przęślika. No niestety. Kolejny kolorek. Taki niezbyt może piękny, ale jest. Siedemnastka równo. Dziewiętnastka. Już pod samą cewką. No ciekawe. Tutaj w tym miejscu, parę metrów ode mnie, Kuba, jakby u mnie kopać, to spełni swoje marzenie i znalazł denarka, nawet dwa. A ja tym razem mam tylko blaszkę. <laughs> Tylko cynkowa blaszka. Drugi już dzisiaj najprawdopodobniej kawałek nożyka. Tak jest. Już nawet ciężko jakieś większe żelastwo, ale teraz wyszło półpodkowe, no widzicie. Naprawdę ciężko, jakieś te sygnały już tyle tutaj wykopałem, tyle inni wykopali. Ja głównie tutaj na to żelazo nastawiony, już wszystkie większe, powiedzmy, że wykopane, nie? Na w miarę możliwości, a teraz półpodkowy, no okej. Jakiś słaby kolorek tu popiskuję, no może nie taki słaby. Przed chwilą te półpodkowy, a jednak żelazo. No, latało co po, to po całej skali, co prawda, ale myślałem, że będzie kolor, a tu taki złomik podłużny. Kolorek wykopany i jakby taki guziczek, ale nic na nim nie ma. Bardzo, bardzo złochany. Bardziej niż guzik to taki, wiecie, klipsik w miarę współczesny. Tutaj dosyć mocno bije w kolor. I dosyć płytko. No, to akurat kukurydza jest.
Patrzymy wspólnie. No wiem, że ten odcinek może większość z was zanudzić, ale pokazuję wam po prostu, jak czasami kopię, w jakich miejscach, za czym. No kurczę, gdzie ta drobinka? Taki krótki właśnie sygnał się zrobił po wykopaniu. Jakieś mini aluminiowe dziadostwo. Się naszukałem tego w tych bryłkach twardych z wierzchu, bo tak już przymarznięte fajnie jest, chociaż błota nie ma, ale no ma to te swoje negatywne strony. No i kolejny dołek przed nami. Mocny sygnał bardzo, ale bardzo nisko. No nic. Niskie sygnały też są fajne. A mamy to wykopane. Coś kajś tu. Kajś tu. Patrzymy i zobaczmy. Co znowu? Jaka blaszka? Albo coś, ten deseń. O, jakiś rancik widzę. I to nie będzie blaszka. A co jest najlepsze, to jest, to jest dosyć gruby rancik. Rzymek. Rzymek czy nie? No, <laughs> pewnie, że Rzymek. Jest Rzym! Słuchajcie. <laughs> No w końcu wylatałem tutaj. No w końcu nie tak dawno tu byłem fibulę, znalazłem, teraz Rzyma mam. I to nie jest srebrny Rzymek, niestety. Ale to wiecie, to <laughs> mało istotne teraz w tym momencie, że to srebro czy nie srebro. Rzymek, słuchajcie, Rzymka znalazłem. Ja pierdzielę, rzymska moneta. Widać tutaj elegancko jakiegoś jegomościa. Centralnie, no na milion procent to jest Rzymek na, na stówę po prostu. Nie ma innej opcji. Z rewersu nie wiem, nic nie widzę chyba na razie. Albo postać stojąca, no ja na tych Rzymkach to ja się nie za bardzo znam. Ciężko jest mi coś więcej powiedzieć. Ale jakieś tam napisy z lewej strony wychodzą. Ja pierdzielę. <laughs> Udało się. Którą ja jestem teraz godzinę na wykopkach? Zaraz wam powiem. Zaraz wam powiem. Jest jedenasta dziesięć. Jestem tu od ósmej. Od równo ósmej kopię. Trzy godzinki, słuchajcie. <laughs> A za godzinę miałem wracać do domu. No i trafiłem. Kurde, mam Rzym, mam Rzymka. Ja pierdzielę, drugi mój w życiu. Drugi w życiu Rzymek. Ale radość.
Ale jaki fant, no słuchajcie, ja wam teraz powiem, przyznam wam szczerze, że od jakiegoś czasu bardziej mnie korcą właśnie tego typu pola, gdzie trzeba się naprawdę, że tak powiem, urobić. Trzeba się nakopać. I nie, nie jest to później, wiecie, urobek tam ośmiu dziesięciu monet, gdzie mogę iść sobie, wiecie, na cebulowe, dziubnąć dwie godzinki i wracam z dziesięcioma monetami. Też jest fajnie, oczywiście, że tak, ale no ostatnio naprawdę rajcują mnie tego typu rzeczy, żeby się urobić, ale znaleźć jedną, a konkretną rzecz. No i jest. Ha. Oczywiście widzieliście teraz już na zdjęciach, być może jakaś identyfikacja, jeśli się uda to rozczytać. No myślę, że na pewno. Więc no co mogę powiedzieć? No satysfakcja, satysfakcja, cierpliwość popłaciła. Cierpliwość, determinacja, bo to jednak naprawdę no, warunki nie są, nie są za przyjemne na wykopki. Wiele osób już po prostu nie chodzi wcale. Jest minus trzy dzisiaj, wieje w dodatku. Trzeba się przyzwyczaić. Dałem radę i wykopałem Rzyma. Nic więcej dodać chyba nie dodam do tego. <laughs> No dobra, dobra, no to jest mobilizacja, jest motywacja, żeby teraz naprawdę jeszcze tak wiecie, dokręcić tę śrubę na tym pole, na tym polu dzisiaj. Lecę dalej. Udało mi się też jeszcze coś znaleźć teraz, przed chwilą. Jest to, no, miedziane lub z brązu. Nie wiem, w każdym razie jest to nieduże, taka blaszka owinięta tutaj. Wygląda to staro, ale no, do niczego mi to nie pasuje. Jakieś, nie wiem, czy tutaj ma jakieś zdobienie, czy coś, no za dużo błota, też zimno w łapy, więc oczyszczę to na pewno, później w domu umyję i gdzieś tutaj zobaczycie zdjęcie. No i nie wiem. Jakbym nie wiedział, co to jest, a wy, wy macie jakiś pomysł, to oczywiście piszcie w komentarzach.